W pierwszej części sesji radni przyjęli sześć informacji i sprawozdań. Jedną z nich o stanie bezpieczeństwa sanitarno-weterynaryjnego na terenie powiatu kieleckiego przedstawił Wiesław Wyszkowski, powiatowy lekarz weterynarii. Według doktora Wyszkowskiego powiat kielecki znajduje się w dobrej sytuacji sanitarno-weterynaryjnej. Poprawiła się realizacja programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi. Zauważalne są zmiany w warunkach przewozu zwierząt oraz ich dobrostanu podczas uboju. Wśród problemów powiatowy lekarz weterynarii wymienił pojawienie się po raz pierwszy od dziesięciu lat dwóch ognisk wścieklizny na terenie powiatu. Ogniska te zostały już wygaszone i aktualnie mamy status tak zwanego czystego powiatu. Jednakże w kwestii wścieklizny, która przywędrowała do nas z południa kraju, zalecana jest czujność. Powiat musi się także przygotować na ewentualność zagrożenia wirusem afrykańskiego pomoru świń, ze względu na możliwość przeniesienia wirusa w przewożonej przez podróżnych żywności. Radni przyjęli również między innymi sprawozdania z wykonania planów finansowych powiatowych zakładów opieki zdrowotnej za dwa tysiące czternasty rok, sprawozdanie z realizacji programu współpracy powiatu kieleckiego z organizacjami pozarządowymi, a także sprawozdanie dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Kielcach z działalności centrum w roku dwa tysiące czternastym wraz z wykazem potrzeb w zakresie pomocy społecznej i pieczy zastępczej. Radni poświęcili wiele uwagi zmianom budżetowym.
Na dzisiejszej sesji oprócz sprawozdań i innych informacji związanych z działalnością powiatu kieleckiego, jak zawsze najważniejszą kwestią były zmiany w budżecie. Mamy już okres mocno wiosenny. Wiemy, że musimy zaangażować się w działalność, zwłaszcza polegającą na przebudowie, remontach dróg. I tutaj dzisiejsza sesja sprawiła, że kwota około miliona trzystu tysięcy złotych właśnie w ten obszar zostanie przeznaczona, z czego prawie połowa to środki na dotacje na drogi powiatowe pochodzące z gmin. Ponadto kwotą trzysta tysięcy złotych dofinansowujemy Dom Pomocy Społecznej w Zgórsku. Tam za tą kwotę będzie kontynuacja budowy chodników i ścieżek wewnętrznych oraz parkingu. Kwotą sto pięćdziesiąt tysięcy złotych dofinansowujemy Powiatowy Urząd Pracy na termoizolację dachu. Natomiast kwotą sto tysięcy dofinansowujemy Młodzieżowy, Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy w Rębowie celem wykonania wielofunkcyjnego boiska sportowego.
Podczas sesji Rada Powiatu jednogłośnie przychyliła się do prośby o nadanie nowego imienia szkołom wchodzącym w skład zespołu szkół numer dwa w Chęcinach. Zgodnie z wnioskiem Rady Pedagogicznej, Rady Rodziców i Samorządu Uczniowskiego patronem szkół będzie Władysław Łokietek.
Radni podjęli także pozytywną decyzję w sprawie przekazania gminie Bieliny środków finansowych na konserwację rowu melioracyjnego. W części poświęconej interpelacjom głos zabrało trzech radnych. Irena Gmyr poruszyła kwestię drogi łączącej Sędziejowice z Przededworzem, która jest nieprzejezdna po deszczach i roztopach. Radny Andrzej Michalski zgłosił zapytanie o postępy w sprawie remontu mostu w miejscowości Leśna w gminie Bodzentyn. Z kolei interpelacja radnego Zdzisława Zapały dotyczyła uszkodzonego i zapadniętego chodnika przy ulicy Tumlińskiej w Miedzianej Górze oraz wycinki zagrażających bezpieczeństwu drzew w miejscowości Tumlin Podgród. Do interpelacji odniósł się członek zarządu powiatu w Kielcach Józef Szczepańczyk.
Przy drogach powiatowych w okresie jesienno-zimowym został dokonany przegląd stanu drzew, które znajdują się przy naszych drogach i na terenie naszego powiatu wytypowanych zostało do usunięcia trzysta sześćdziesiąt dziewięć drzew. W tej sprawie zarząd powiatu podjął uchwałę zlecającą wykonanie tego zadania Powiatowemu Zarządowi Dróg, przy czym chcemy zastosować taką prostą metodę, która stosowana jest od kilku lat, że jeżeli wartość drewna tego, które będzie pozyskane z usuniętych drzew, mniej więcej równoważy koszty związane z ich usunięciem, to mogą te, te drzewa wyciąć osoby czy mieszkańcy, przy których posesji te drzewa się znajdują. Chodzi o to, żeby tutaj uniknąć jakiejś zbędnej biurokracji, zbędnego obrotu papierami.